Dzień dobry! Witam się z Wami o godzinie prawie już trzynastej, więc trochę od rana mi zeszło, ale no, obowiązki obowiązkami, a przyjemność z nagrywania to inna sprawa. Witam się do Was tak sotę, bo będę testować podkład. W sumie nie taką nowość dla mnie, bo już gdzieś się kiedyś z nim spotkałam, jednak no powiem Wam, że coś, coś takiego nowego delikatnie. E, zaraz Wam pokażę, co to za podkład i ocenimy, jak przykrywa moje niedoskonałości, bo to będzie prawdziwy test dla tego podkładu. To jest właśnie to cudeńko, które będę testować. O, podeszłam do okna, żebyście zobaczyli, jak wygląda jedna warstwa y, tego podkładu. Wydaje mi się, że nawet kolor jest w miarę, w miarę spoko. I no, pamiętacie, jak to tu wyglądało? Było wszystko bardzo czerwone, w tym momencie jest dość fajnie zakryte. I tak sobie pomyślałam, że zrobimy taki test około dwanaście godzin e, bez poprawek. W sensie teraz go przypudruję e, moim standardowym pudrem. I tak pozostawię. Dokończę oko, brwi e, i, i będziemy sobie go testować przez cały dzień. Zobaczymy, jak się, e, jak się sprawdza i czy nie powrócę do niego, bo to jest kiedyś mój ulubieniec z przyszłości, takiej dalekiej przyszłości. <laughs> Ok, skoro testy, no to postanowiłam jeszcze poza podkładem nałożyć to coś w dziwnym odcieniu na twarz. To jest światło takie sobie, jeszcze siedzę tak jakby, że z tyłu mam okno, to już w ogóle mi odbija. Ale to, co sobie nałożyłam, to jest um, taki matowy miks brązujący do twarzy z Wibo. I to jest moje drugie podejście do tego bronzera i chyba ostatnie, nie wiem, albo go komuś oddam, albo wykorzystam jako cienie do powiek, bo średnio podoba mi się na mojej skórze. Jeszcze zobaczymy, jak się będzie prezentował przez cały dzień. Za to z podkładu jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, czy się mi nie zważy albo nie ściemnieje. Jeśli nie, no to wydaje mi się dobrym kandydatem do kupienia nowego opakowania kiedyś tam przy okazji w drogerii, bo to odziedziczyłam po kuzynce, jej się nie sprawdził totalnie, a u mnie wygląda na razie ok. A na ustach mam taką metaliczną, połyskującą, bym powiedziała, pomadkę. I tu znowu Mam nadzieję, że wszystko wyostrzę. Jest to pomadka z Inglot o numerze sto czterdzieści pięć, jakby ktoś był zainteresowany. Wydaje mi się, że powinna być nadal w ofercie Inglota, więc próbujcie, zaglądajcie. A nuż widelec się uda, jest bardzo fajna. Taka bardzo nawilżająca, może nie bardzo, ale tak lekko nawilżająca i dająca taki połysk i lekki kolorek ustom. Wydaje mi się, że jak na co dzień to jest odpowiednia.
You dear old man, whisper what you
Co?
Tylko wiesz, że pies nie może czekolady.
Wiem, że pies nie może czekolady, ale mój pies lubi czekoladę, od czasu do czasu może dostać. Są święta i je Mikołaja. Nie dostał szóstego grudnia, to dostanie teraz. Od czasu do czasu jeszcze nikomu Mikołaj nie zaszkodził.
A to dla niego to trucizna.
Mine will be the shortest
<laughs> Ostatni kawałeczek. Koniec. Masz. Łapczywa świnko. Czy wasze psy też są takie łapczywe na słodycze? W ogóle nagrywam to chyba do góry nogami, ale spoko. Czego szukasz?
Telefon.
Na górze masz.
Jak na górze. No.
Na końcu.
A jak ktoś się no, mogę dawać czekoladę.
Dość.
Kurwa.
Koniec. Koniec. Nie ma.
Ale żeby ci później ryby nie osądzili.
Nie wolno więcej. Nie wolno.
Mój tatuś to dużo czekolady jadł. Ja nigdy nie jadłem czekolady.
Nunu. Już wystarczy. Dużo czekolady zjadłeś. Za dużo. O dwa kawałki za dużo.
Gdzie są plusy?
Nie mam. Okej. Okay. Podsumujmy sobie ten podkład. Był on na mojej twarzy tak mniej więcej od godziny dwunastej, teraz mam godzinę dwudziestą drugą, więc około dziesięć godzin. Więc możemy uznać test za tak jakby <laughs> pełny. W międzyczasie jadłam, byłam na spacerze, przebierałam się, więc tak po twarzy ubraniami jeździłam. I dobra, robię lekkie zbliżenie, mam nadzieję, że będzie wszystko ostre i będzie widać. W miejscu, na którym tak najbardziej zależało mi, żeby przykryło, no to jest właśnie to miejsce. I jak widzicie, moje chrustki zaczynają pomału y, przebijać, ale w dalszym ciągu są one przykryte i nie są czerwone. I tutaj jest ta sama sytuacja. No światło też mam takie, jakie mam, y, ale wydaje mi się, że to dobrze widać. I tak ogólnie wizualnie też wygląda to dobrze. Z nosa też się nawet nie pościerało. Więc ja jestem z niego zadowolona. Jutro będzie dzień drugi testów. Jutro nałożę go zdecydowanie wcześniej, bo tak koło godziny dziewiątej już wyląduje na mojej twarzy, bo tak też będę wychodziła z domu i będzie na mojej twarzy oj, bardzo, bardzo, bardzo długo, bo tak mniej więcej do godziny również dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej.
Więc jutro zrobimy podejście jeszcze raz, więc też będziecie ze mną, więc będziecie mogły zobaczyć, jak on wygląda i może trochę innym świetle będziemy robić podsumowanie. I do tego ten bronzer. Bronzer, bronzer. Bronzera to już prawie nie ma. W sensie starł się prawie całkowicie z mojej twarzy. Jeszcze jutro spróbuję raz do niego podejść. Chociaż nie wiem, czy yy, będę na tyle odważna, żeby na niedzielę i na różne wyjścia yy, takie powiedzmy publiczne yy, dawać sobie taki bronzer, którego nie jestem pewna, więc pewnie postawię akurat na mój sprawdzony, a ten jeszcze będę kiedyś tam testować. Na dzisiaj jestem zdecydowanie na nie. Podkład jak najbardziej na plus, ale do dalszych testów y, jeszcze, żebym miała taką stuprocentową pewność, że mogę w nim wyjść na przykład na uczelnię i na miasto i on będzie się trzymał na mojej twarzy y, i będzie przykrywał wszystkie czerwone niedoskonałości, które mam, y, żebym miała jednolity kolor mojej twarzy. Jedyny plus dla niego jest taki, że on nie oksyduje i nie robi się ciemniejszy w ciągu dnia, a to jest już duży plus na mojej twarzy, bo dużo podkładów właśnie oksyduje. Dobra, teraz jak widzicie jestem w łazience, ja już zmykam pod prysznic, a potem spędzać czas z moimi bliskimi. No, głównie z Kamilem, bo przyjechał do mnie, jeszcze będziemy razem otwierać kalendarz, więc jeszcze się do Was na pewno odezwiemy. Nie wiem, czy sama, czy z nim, ale na pewno coś jeszcze dzisiaj dla Was nagram. Wow, jakie światło. Dobra, otwieramy kalendarz. Yy, czternaście mamy tutaj. I mamy Kinder Mini Chocolate, to już Wam kiedyś mówiłam, że to ulubione Kamila ciasteczko, więc odkładam na bok. I Lindt, a te wszystkie dźwięki, które możecie słyszeć i odgłosy, to właśnie Kamil z moim bratem Karolem grają w FIFA, więc dlatego otwieram sama, a nie z Kamilem. Tu mamy czternaście w Lindt. I mamy cukierasa czerwonego. Czerwonego cukierasa chyba jeszcze nie było, albo mam sklerozę i nie pamiętam. Mm. Tu mam też smoothiska mm. Takiego antyoksydacyjnego z jabłkiem, mango, kiwi i ogórkiem. E, powiem Wam, że bardzo się bałam <laughs> go otwierać, jak doczytałam, że jest w nim ogórek, bo kupując widziałam tylko jabłko, mango, kiwi i stwierdziłam, że hmm, będzie całkiem spoko. E, a jak doczytałam, że jest ogórek, to trochę się cykałam go wypić, dlatego czekałam też na Kamila, ale okazało się, że on smakuje dokładnie tak samo jak ten zielony kubuś y, dla dzieci, więc super y, w smaku, a do tego całkiem dobry, no i oczyszczający, więc podwójny plus. Dobra, kalendarz otwarty, cukierki tu są, chowam, bo dzisiaj już nie będziemy jeść, do pojemniczka, tak jak wszystkie pozostałe. Jutro będzie po prostu większa wyżerka y, słodyczowa. Y, ja teraz będę brała moją chlorellę i y, skrzyp i do łóżeczka. Jeszcze idę po Kamila, żeby kończyli grać. Idziemy spać, bo jest mega późno, a jutro trzeba w czas rano wstać.
Okej, zaczynamy od y, chlorelli. Jak już mówiłam, zmieniła opakowanie y, i łykamy tapsy. Ja już chyba też Wam wspominałam, że łykam po prostu jedną porcję dużą tabletek na wieczór. Nie rozdzielam sobie ich na rano, popołudnie i wieczór, tylko wszystkie razem. I dlatego łykam jednorazowo dwanaście tabletek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i dwanaście. E, bo zalecana dawka jest piętnaście. E, tak. Zalecana porcja dzienna to trzy gramy dziennie czystej chlorelli, a trzy gramy jest równoznaczne z piętnastoma tabletkami, ale ja łykam trochę mniej, jednak e, widzicie, co się dzieje na mojej twarzy po tych e, dwunastu, a jakbym jadła piętnaście, to chyba bym z domu nie wychodziła.
Can. When
Ktoś się mnie pytał, czy nie mam problemu z połknięciem tak dużej ilości tabletek. Nie, ja wszystkie dwanaście połykam naraz, ale jak ktoś ma problem, no to ja znowu nie widzę problemu w tym, żeby po prostu rozdzielić i na przykład po dwie łykać. Teraz łykam skrzyp. Jest to skrzyp na mocne, lśniące włosy z Vitapil. Firmy Vitapil chyba. Yy, tak, nic nie pomyliłam, bo nie mam już oryginalnego opakowania, bo oczywiście gdzieś wylądowało. I to jest zalecana porcja dwie tabletki, no to ja też je łykam po prostu na wieczór, ale tu już jestem tak odważna i łykam po prostu pojedynczo.
can. When the clock is striking twelve.
Mm. To już nie są tak przyjemne. Dobra, wyciągam moje lustereczko. Lustereczko powiedz przecie, dałem sobie je tutaj na dół, bo będę się kremować. I moim kremikiem na noc jest kremik po prostu z Niwejki, ten, o którym Wam już kiedyś mówiłam. E, intensywnie regenerujący krem na noc, e, dwudziestoczterogodzinne nawilżenie plus odżywienie. Ja go nakładam trochę jak taki krem maskę. On ma taką dziwną konsystencję, niby pachnie i zachowuje się jak klasyczny krem właśnie Nivea, ale ma taką dziwną, twardą, nie wiem jak to nakreślić, konsystencję takiego kremu z apteki. O, to jest dobre określenie, kremy z apteki. Jak cierpiałam dość mocno na atopowe zapalenie skóry, to właśnie takich używałam.
Ja strzeliłem trzy bramki, coś niesamowitego.
Strzeliłeś, czyli wygrałeś.
No.
Przyszłam za późno, żeby to nagrać.
trzy dwa, znaczy no patrz, o, możesz zobaczyć, o patrz, patrz, hio, hio, i, i strzelam brameczkę, patrz.
Nie no, wynik będzie. Czekaj. Ta taka brzydka bramka.
No a czekaj, twoja będzie taka sama.
Cóż za radość trenera.
O, patrz jaka to brzydka bramka, no.
O, to, to jest moja.
No patrz jaka brzydka bramka, no.
Mm.
Jak...
No patrz. No. Nie na żadne, a o, od, a od
No w posłu.
O, ledwo weszło.
słupka.
<laughs>
O, a tu patrz, tu druga.
To jest dopiero fartem. Bramkarz mi wyszedł jak głupi jakiś.
Mm.
A i, i patrz, a.
O, i przewinął.
I koniec.
Akurat te najładniejsze bramki, które...
Ale mamy udokumentowane, że Pudzianek wygrał trzy dwa.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja wcześniej wygrałem trzy jeden.
Tak, pedał to właśnie Pudzianek, tak.
Trzy mecze. No.
Dzień dobry, witam się z Wami piętnastego grudnia o poranku. Jest około godziny dziewiątej, ja się właśnie zbieram do wyjścia, będę robiła szybki makijaż i do tego wszystkiego mam kawę w świątecznym kubku, więc niczego więcej do szczęścia nie potrzebuję. Mam nadzieję, że ta kawa mnie obudzi. O nie, dwadzieścia siedem minut tylko mogę nagrywać, coś jest nie halo, muszę wyczyścić ten telefon. W każdym bądź razie odzywam się z apelem do kierowców. Pewnie mało kierowców mnie ogląda, <laughs> ale stoimy w megaśnym korku. Naprawdę dużym. I ani jeden kierowca nie ogarnia, dlaczego my jedziemy skrajnie przy prawej krawędzi, a reszta sobie jedzie środkiem. I ma w nosie to, że za chwilę może jechać jakaś karetka czy coś. No, nie, Pudzianku?
Mhm.
Od kiedy korytarz życia jest obowiązkowy? Od, pierwsze, od pierwszego grudnia chyba, nie?
Nie wiem, od grudnia?
No. To polscy kierowcy w ogóle się do tego nie stosują, a przynajmniej nie na Zakopiance kierującej yy, z, Zak- no, z, Zakopa- z Myślenic do Krakowa na tym odcinku.
Ja za nasuwak.
Także ap- apeluję o rozsądność, drodzy kierowcy.
Na ulicy Kierowcy. Idziemy do kina. Dzisiaj przecież święto kina, więc my nie możemy sobie odmówić nie pójścia na kino. Do, <laughs> do kino, do kina, ale idziemy na...
Na kino też możemy.
Na kino, nie, na kino nie. Idziemy na film, polski film, na polską komedię. Jak poślubić milionera. Pudzian jest bardzo z tego powodu zadowolony. Tak. <laughs> Ale idziemy jeszcze z moją mamą. Mam nadzieję, że zdąży, bo widzicie, tam jest straszny korek, a ona jedzie ode mnie z domu, więc jeszcze trochę jej to pewnie zajmie. Trzymajcie kciuki, żeby zdążyła, a my jedziemy, idziemy już kupić popcorn. E, mam nadzieję, że widać, bo mam słabe oświetlenie, ale melduję się, wyszliśmy z kina, po kinie zahaczyliśmy jeszcze o małe zakupy, e, ale oczywiście nic dla was nie nagrałam, taki ze mnie youtuber, no ale dobra, nieważne. Mamy małe zakupy już pod Sylwestra, w sumie byliśmy kupić głównie alkohol i przepoje, więc w sumie nie ma się czym za bardzo chwalić, wszystko <laughs> będziecie widzieć we vlogach sylwestrowych, ale y, zwerbowaliśmy jeszcze jednego kolegę na Sylwestra na tak na dziewięćdziesiąt procent, więc super. Mm, film Jak poślubić milionera. Mm, skomentuję go takimi dwoma słowami. Polska komedia. Klasyczna polska komedia. Yy, dla mnie fabuła była oczywista mniej więcej po drugiej, no może trzeciej scenie, więc ym, słabo trochę, ale śmieszny, teksty też spoko, więc ym, jak ktoś chce się odchamić, rozluźnić i wychillować, no to wydaje mi się, że to jest spoko, e, spoko pomysł. A jeszcze tak jak dzisiaj bilety były po dwanaście złotych, to już w ogóle żal było nie skorzystać. E, Była z nami moja mama. Mama wyszła zadowolona, chociaż mówi, że też było przewidywalne. No ale, no tak jak mówię, to po prostu polska komedia. Polskie komedie, e, ogólnie polskie filmy są w większości przewidywalne, a zwłaszcza romantyczne filmy mają prostą fabułę. Teraz czekam sobie na Kamila, bo poszedł kupić bilet. On gdzieś tam sobie jest przy automacie. E, pewnie zaraz tutaj wskoczy do samochodu, bo na zewnątrz trochę zimno. E, I jedziemy jeszcze do Pepco. Ja mam e, W planach kupić rajstopy, bo te, co kupowałam ostatnio, co wam pokazywałam, są genialne, po prostu uwielbiam je, a no dzisiaj je założyłam do kościoła i no mam je aktualnie też na sobie i naprawdę jestem z nich bardzo, ale to bardzo zadowolona. Yy, dlatego też... Yy... O, właśnie przyszedł! Tada, kupiłeś bilet?
Kupiłem.
Kupił bilet. No, więc planuję kupić jeszcze kilka par, bo naprawdę są super i polecam z całego serca. Jedziemy? Jedziemy na shopping?
Odpalamy.
Jedziemy na shopping! W dalszym ciągu jedziemy na shopping. My nic nie robimy, tylko wydajemy pieniądze. Mało zarabiamy, a dużo wydajemy.
Jak mało.
No i dobrze, ty zarabiasz dużo, a ja zarabiam jeszcze mało. Jeszcze mogłabym zarabiać trochę więcej. Ale wszystko przede mną. <laughs>